Cześć Wam, tu TMR. No i dziś recenzja mojego ulubionego konia Breyer w skali Classic, mimo że takiej nie zbieram, mianowicie Breyer Mason. Został on wprowadzony do sprzedaży w 2018 roku. Ups, długopis mi spadł. Gdyż jest to właśnie model roku 2018. Niestety na stronie nie jest zaznaczone, kto jest rzeźbiarzem, więc Wam nie powiem. Ale mogę dać Wam taką ciekawostkę, że na jego moldzie wyprodukowano tylko dwa malowania. Właśnie tego Masona i jeszcze w 2019 roku z serii Halloween konika, który nazywa się Salem. To jest taki srokacz, który świeci w ciemności. <laughs> Tak, także naprawdę mało malowań, a jest to naprawdę fajny model moim zdaniem. Jest on rasy American Saddlebred i akurat Mason przedstawiony jest, to jest chyba maść siwa, że nie wiem, tak dla mnie to jest maść siwa, taka jak widać siwiejąca, jaśniejąca, nie wiem. Ale tak, model zdecydowanie jest moim ulubionym w tej skali. Jest jak dla mnie po prostu prześliczny. Pokażę Wam go dookoła. Malowanie też bardzo mi się podoba. Miałam go już u siebie, jak wyszedł właśnie w 2018 roku. Sprzedałam i teraz znów go mam. I mam coraz większe wątpliwości, czy go sprzedawać, czy zostawić go sobie, bo naprawdę jest fajny. Jest on pokazany w tym charakterystycznym chodzie też właśnie dla tej rasy. I z tego co kojarzę, jest to tult, którym też chodzą konie islandzkie. Tak to wygląda. Tutaj na nóżce tej ma odmiankę, jedno jaśniejsze kopyto. Na głowie ma taką strzałeczkę i delikatnie, bardzo delikatnie tutaj zaróżowiony na końcu przy chrapkach. Grzywę oraz ogon mają długie, rozwiane, rozpuszczone. Nie ma ten koń żadnych wstążeczek okropnych. Na szczęście w grzywie, jak to czasami u tych koni bywa. Tak wygląda. Jest on dość taki wątły i smukły, więc spoko. Jest ogierem, wyrzeźbiony, ma strzałki, to naprawdę całkiem fajnie. Oczka ma zaznaczone. Akurat nie podobają mi się, bo tutaj wyglądają, jakby coś mu się wylało w tym oku, no spójrzcie. I są koloru co najmniej podejrzanego. <laughs> Tak samo drugie oko. Akurat to z tej strony lepiej im wyszło niż tamto drugie. Ale naprawdę fajnie to wygląda. Tutaj przy ganaszach ma zmarszczki. Nie ma wyrzeźbionych kasztanów ani zaznaczonych.
A mimo wszystko, jak dla mnie, naprawdę bardzo ładnie się prezentuje ten konik. O, tak wygląda. Jest w sumie dość stabilny, pomimo tego, w jakiej jest pozie. Na pewno bardzo fotogeniczny. I cóż jeszcze mogę powiedzieć, sprzęt na spokojnie można na nim robić, gdyż no nie ma tej grzywy jakoś tak bardzo tutaj zachodzącej. Kantary też jak najbardziej, o głowie też na spokojnie. Jeśli chodzi o jego wartość, to około 100 zł. I w sumie nie wiem, co jeszcze mogę o nim powiedzieć. Naprawdę, nie mam zielonego pojęcia. W porównaniu do Schleich jest taki, bo jest to skala Classic, czyli akurat on jest dość wysoki, jak na klasiki, bo ma głowę wysoko podniesioną. Ale tak, jeśli macie ten model, to piszcie mi w komentarzach, czy Wam też się podoba. No i jeśli macie jeszcze jakieś pytania odnośnie jego, to też śmiało pisać do mnie w komentarzach, ja Wam na pewno odpowiem bez żadnego problemu. No a tymczasem będę już wtedy kończyła, bo naprawdę nie mam pomysłu, co jeszcze mogę o nim powiedzieć. Także dzięki, lajkujcie, komentujcie, subskrybujcie i do zobaczenia w następnym odcinku z tej serii. Cześć!